Ale nie, nie skoczymy tak, Sajo. Nie, nie jesteś w dobrym miejscu.
Tu.
Mordeczko.
No, teraz.
Ale to...
Nice.
Brawo.
Super.
To teraz <laughs> chodź dolną teraz. Wceluj się w dolną, Pago. Skocz na głowę i...
Na chillku.
Mhm. Ja smoka se dam, możesz sobie plato zająć.
Idę do ciebie, bo... Idę, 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 idę.
Musisz bardziej.
Jest.
Wrócimy na tą drugą zająć teraz?
Jebia B.
Nice. To longowy, longowy.
Brawo.
Pagi! Dobra,
Nice.
Nice.
nice, git.
Ja popchnąłem tutaj, zajmę.
To długo możemy teraz pójść, nie?
Ej, jeden na żyje, jeden nasz tylko żyje.
Pago, czekaj, czekaj, Pago.
Przed B jeden.
Dajmy smoke.
Czuję!
Leży A W P.
Jeden przed B.
A czyste, a czyste, a czyste.
Ja trzymam wam.
Daj, dajmy smoki, daję dwa, daję dwa,
Gali nie macie.
Smoki dajmy.
daję dwa.
Gali nie macie.
Chuj ze smokiem, kurwa.
Daj Mati.
A W P została.
Mati.
Tak jest, kurwa, trzeba miodu dać. Głęboko, no.
Podchodź, podchodź. Poszedł.
Dobry flash, nice.
Jeszcze nam idzie jeden.
Nice. Ja wróciłem górny.
Gala pod galą.
Gala jeszcze jeden.
Ech, kurwa!
Gala wchodzi.
Miałem nie przeklinać.
Chyba dwóch nawet, Izak.
Wjeżdżają.
Mogłem po fragu wycofać broń chciałem wziąć.
No i paty. Chcesz broń?
Leży na pełnej. Kurwa jedna, no. Gala dwóch. Celowani w ciebie.
Aj.
Nice try.
I to pech, człowiek.
Dawajcie lasta i, i cykamy ten mecz.
Ostatnia nasza, ta.
Dał mi pizdę.
No zabawcie się, kurwy, ze mną. Zabawcie się, kurwy, ze mną, jebane. No chodź.
Heda, heda.
Dawaj na Majtaj, kurwa.
Dawaj mu.
Cztery kule. Trzy.
Przymierz.
Dwa.
<laughs> Nie! Nie! Ale jajca, ty. No nie.
Daj flasza na B jakiegoś.
C jeden, C T.
No to leży, snajpera zabił. Jeden jeden stoją. A W, A W P na B i chyba C T.
C T mit, nie? Idę do ciebie.
A W P na B jest obita mocno, nie?
Nice, Jaro, nice shot.
Jaro, czekaj, flashuję Jaro raz.
Mamy smoka kogoś?
A W P B.
No jest A W P i ktoś wziął karabin.
Tak, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną, Saju, chodź ze mną, Saju.
Ja, ja mam smoła, ty.
Chodź ze mną. Poczekaj.
Prawo, nie?
Ja mam flesza jeszcze, Saju, wiesz? Dobrego smoka musisz Saju dać.
Jeden dobrego tu.
Zajęcie daj.
On na digla chyba jest.
Na wylot smoka nam dajesz, ja fleszuję górą i lecimy, dobra? Fleszuję raz górą. Możemy boksem podchodzić.
Dawaj, Jaro, dawaj, pełna.
Idę do ciebie.
Bez.
Pod, podejść.
Bez.
Na podejście, zeskoczył B S.
Nice.
Super.
Brawo.
Nice, Jaro.
On jeszcze ska... To, to jest